Babaryczka czeka. Dobra, bierzemy się. Nie robię. Siemaneczko, dzisiaj jedziemy na Tuning Festiwal do Kielc. Babaryczka już czeka. <laughs> Właśnie przyjechała laweta. Majster zabrał trochę rzeczy. Mianowicie o. <laughs> Gruba je. Motoryneczka je. Tutaj mam jakieś pierdoły. Nie będzie tego widać chyba. Ale felgi o. <laughs> Kurwa, niedomalowane. Może bym psiknął na szybko. A tu? Tu jest luks. A z tej? Z tej jest luks. Jak cię mogę? Trzeba będzie ustawić tak, żeby felga była przestawiona do dołu, to nie będzie widać. <laughs> Drobna korekta. Przed wyjazdem.
To będzie co, malujesz nawet sprayem?
Nie, bo nie zdążyłem. Z jednej strony niepomalowana była. <laughs>
A, bo felga wymalowałeś tą gumą?
Ta, na szybko. Nie zdążyłem się wyrobić z tym wszystkim.
No tak, bo kurwa zapierdol taki, że coś wystarczy.
<laughs> Mógłbym wjechać, ale
Jak będzie profesjonalnie pilnie, to kurwa. Daj do mnie trochę. O, dobra.
300 koni, to jakiej szkoda. Kurwa, jak błyszczy po tym WD-40. <laughs>
Postój!
Jedyne, czego żałuję, co zrobiłem w niej, to dyfer zaspawany. Masakrycznie się skręca. Nawet wolniutko jadąc jest tragedia. Wygląda, jakby to pieprzała po tym, po ulicy.
Także o, targi Kielce, proszę bardzo. Maszyna przyjechała. Zapomniałem bagażnik zamknąć. Myślałem, że motorek wypadł. <laughs> Ale jest.
Ja to robiłem. Dzień dobry bardzo. Nie ma pan ognia może?
Dobry. No nie mam, nie palę.
Zapraszamy jutro na piwko, jak będziecie jeszcze nie otwarte, ale przyjdźcie, to się napijecie.
Ja dopiero będę w sobotę.
A bezalko mamy wszystkie.
W sobotę.
Zajebiste to, nie? Przyjdźcie sobie to obejrzeć później.
Nie do zobaczenia to jest. <laughs> Pusta hala. Tutaj to jakaś chyba imprezka będzie. Pogaduchy. Idziemy. <laughs> Hala numer 2. Także hala numer 2. Ja nie wiem, czy to Car Audio nie jest na tej hali. Czy to jest hala od Car Audio? Nie? Myślałem, że Car Audio gdzieś tu było.
Nie, karaoke jest na kolejnej hali. Tej na zewnątrz, takie tymczasowe.
Ja mam fajne ubudubu.
To można sobie śmiało odpalać tutaj. Nikt nie mówi nic.
Można? Kurde, jak się fajnie mieni tutaj w tych światłach. <laughs> Muszę wam powiedzieć. Nagrywam, bo może wybuchnie silnik albo coś.
Człowieku, może trochę dalej od lawety.
No i słuchajcie, jest taka akcja, że zamkłem samochód, bo chcę już jechać. Ale chciałem zobaczyć, czy się otworzy i się nie chce otworzyć teraz mi. <laughs> Psika WD-40. Ej, nie wiem, o co chodzi. Nawet nie widzę tego dzyndzla, czy on się rusza. O. Ty, centralny zamek działa. Ten działa, to nie. Ten się bagażnik otwiera? Tak, to działa tylko od tego.
Czekaj. No. No.
<laughs> Kurwa. Trzeba będzie szybę bić. Wiecie, teraz to go zamknę, nie? Ale później jak go zabrać stąd? Najwyżej tą małą szybę trzeba będzie wybić. Co zrobię? Chyba że przez głośnik. <laughs> Ja pierdolę. Widziałem, że zaraz coś się stanie. Nawet nie pamiętam, jak on działał tym otwieraniem. Ej, udało się otworzyć, nie wiem jakim cudem. Niby dzyndzel idzie do góry, nie? A w ogóle nie możecie za drzwi pociągnąć. I teraz kurwa nie wiem, muszę to zatrzasnąć. No weź spróbuj. Nie otwiera. Ale ty, ale zamek tu jest otwarty, a on nie otwiera się. No. Nie otwiera tego.
No.
Ty i to nie otwiera też. Chyba gąbka gdzieś się wpierdaczyła w zamek. <laughs> Ja pierdzielę. Może tu trzeba napsikać.
No to napsikaj.
Nie wiem, o co chodzi. Dobra, niby się odblokowało, ale nie można było tego odblokować. Takim dużym młoteczkiem trzeba było tu <laughs> przyjebać, się odblokowało. Zaraz zobaczymy, teraz czy się otworzą.
Jest. Jest, coś puściło, odblokowało się. Dobra. <laughs> Dobrze jest, możemy to już zamknąć. O, proszę bardzo, nabłyszczacz lakierniowy. Zamykam gruza. I patrzcie, każdy będzie myślał, ja pierdolę, co za samochód tam jest. <laughs> Człowieku, Batmana. Ej, Batmana samochód. O, tam już jakaś bawaryczka też stoi.